Czy pierwsza dama może być ikoną naturalnego piękna w świecie zdominowanym przez skalpel i botoks? Czy naprawdę można nie zmieniać rozmiaru przez 10 lat, pracując w politycznym epicentrum? I dlaczego Ewa Minge wciąż nazywa Jolantę Kwaśniewską jedną z najbardziej autentycznych kobiet show-biznesu? W świecie, gdzie każda zmarszczka jest retuszowana, a każde usta przypominają kopię kopii, Jolanta Kwaśniewska pokazuje, że można inaczej. Zero napompowanych ust, zero pogoni za wieczną młodością. A jednak to ona od lat inspiruje, fascynuje i przyciąga spojrzenia. Dziś zajrzymy za kulisy jej stylu, podejścia do starzenia się, relacji z modą i przyjaźni, która przetrwała lata. Czy w dzisiejszym świecie, gdzie media społecznościowe promują perfekcję, a presja młodości nie zna granic, można starzeć się z klasą i naturalnością? Czy można być pierwszą damą i zarazem sobą, bez filtrów, bez masek, bez skalpela? Dziś przenosimy się do świata Jolanty Kwaśniewskiej, kobiety, która przez lata była twarzą Polski na arenie międzynarodowej. Kobiety z klasą, której elegancja, szczerość i spokój wewnętrzny nadal budzą szacunek. Ale też kobiety, która, jak się okazuje, wcale nie miała łatwo. Jak wyglądało życie za kulisami Pałacu Prezydenckiego? Co naprawdę sądzi o operacjach plastycznych i dlaczego nigdy nie zdecydowała się napompować ust, jak sama to mówi. Dodatkowo Ewa Minge, projektantka światowej sławy i przyjaciółka Jolanty Kwaśniewskiej, zdradza kulisy ich wieloletniej współpracy i tego, jaka pierwsza dama jest naprawdę. Zostańcie z nami, bo ta historia nie tylko porusza, ona daje do myślenia. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy. Jolanta Kwaśniewska, kobieta, której nie trzeba przedstawiać. Przez 10 lat u boku prezydenta reprezentowała kraj na arenie międzynarodowej, ale nie tylko jako żona głowy państwa. Była symbolem klasy, stylu, wewnętrznej siły i nadal nim jest. Wbrew powszechnym opiniom, Kwaśniewska nie korzystała z armii stylistów. Sama malowała się, czesała, wybierała stroje, a mimo to zawsze wyglądała jak z żurnala. Jak wspomina, presja była ogromna. Każda fryzura stawała się nagłówkiem, każda torebka przedmiotem oceny. Ewa Minge, która przez 8 lat współpracowała z Jolantą, mówi wprost.
Ona nie zmieniała rozmiaru nawet o centymetr. Zawsze była taka sama, zrównoważona, szczera, wierna sobie. I to jest właśnie największy paradoks. W czasach, gdzie operacje plastyczne stały się normą, Kwaśniewska mówi nie skalpelowi. W jednym z ostatnich wywiadów przyznała bez ogródek: nigdy nie dojrzeję do napompowania sobie ust, taka już jestem. W świecie, gdzie coraz częściej kobiety szukają potwierdzenia swojej wartości w lustrze, Jolanta szuka go w wewnętrznej równowadze. Dba o siebie, ćwiczy, korzysta z terapii hiperbarycznej, gra w tenisa i pływa. Ale nie dlatego, że musi wyglądać młodziej. Robi to, by czuć się dobrze. Ze sobą. Minge dodaje: Jolanta zawsze była ciepła, serdeczna. Jeśli ktoś z naszej pracowni jechał do Pałacu Prezydenckiego, dostawał termosik z kawą, obiad, kanapki. Zero dystansu, zero chłodu. To człowiek, który naprawdę widzi drugiego człowieka. Nie jest to obraz typowej celebrytki. Kwaśniewska nigdy nie szła za tłumem. Jej styl to połączenie sportowej elegancji i subtelnej kobiecości. Zawsze miała pazur, ale nigdy nie przekraczała granicy dobrego smaku. Ikona stylu bez armii stylistów. Jolanta Kwaśniewska przez 10 lat była twarzą Polski jako pierwsza dama. Wystąpienia publiczne, oficjalne wizyty, spotkania międzynarodowe, każda jej fryzura, makijaż czy stylizacja były analizowane z zegarmistrzowską precyzją. Ale mało kto wie, że przez większość tego czasu malowała się i czesała sama. Nie miała za sobą armii stylistów. To był wybór, autentyczność ponad wszystko. Jak wspomina, nie czuła się sobą w klasycznych garsoneczkach. Mundurki pierwszych dam były dla niej czymś nienaturalnym. Jej dusza była sportowa, niezależna, z nutką luzu. Po zakończeniu kadencji powróciła do swojego stylu. Oversize'owe marynarki, wygodne spodnie, nonszalancja i kobieca siła. To nie była rezygnacja z elegancji, to był powrót do siebie. Naturalność kontra medycyna estetyczna. Kwaśniewska nie ukrywa, że wielokrotnie odrzucała propozycję poprawienia urody. Słynne już słowa: nigdy nie dojrzeję do napompowania sobie ust. Taka już jestem. Stały się symbolem jej podejścia do kobiecości.
Nie oznacza to, że się zaniedbuje. Regularnie pływa, ćwiczy, jeździ na nartach, korzysta z komory hiperbarycznej. Zdrowie, ruch, sen i spokój. To jej recepta na piękno. W czasach, gdy Instagram i TikTok promują przesadne filtry i nierealistyczne ideały urody, Jolanta Kwaśniewska przypomina, że prawdziwe piękno tkwi w pewności siebie i szacunku do własnego ciała. Co zdradziła Ewa Minge? Kulisy współpracy z pierwszą damą. Ewa Minge, znana projektantka, która przez 8 lat tworzyła stylizację dla Jolanty Kwaśniewskiej, w rozmowie z Światem Gwiazd zdradza kulisy współpracy. Przygotowywali setki projektów, przymiarki odbywały się w Pałacu Prezydenckim, a sama Kwaśniewska nigdy nie zmieniała rozmiaru. Dosłownie, jej figura pozostawała taka sama przez lata. Ale nie tylko to zapamiętała Minge. Mówi o niej jako o ciepłej, serdecznej osobie, która dbała o relacje z każdym, od pracowników po projektantów. Zawsze przygotowane śniadanko, termos z kawą, kanapki na drogę. To nie była sztywna dyplomatka, to była kobieta, która łączyła klasę z ludzkim ciepłem. Dlaczego ta historia szokuje? Bo w czasach, kiedy celebrytki prześcigają się w wyznaniach o botoksie, operacjach nosa i liftingach, kobieta, która miała wszelkie powody, by ulec tej presji, mówi: nie potrzebuję tego. I nie mówi tego z wyższością. Mówi to z dojrzałością, doświadczeniem i spokojem. Jolanta Kwaśniewska udowadnia jedno. Autentyczność się nie starzeje. W świecie filtrów ona wybrała prawdę. W świecie skalpela – serce. W świecie pogoni za wieczną młodością – dojrzałość. I może dlatego wciąż przyciąga ludzi. Bo nie udaje. Nie potrzebuje wypełniaczy, by wypełnić sobą przestrzeń. Ma głos, którego chce się słuchać, i twarz, która opowiada historię pełną wartości. A teraz twoja kolej. Zostaw komentarz i napisz, czy według ciebie kobieta może starzeć się z klasą i bez skalpela? Jeśli szanujesz autentyczność i chcesz więcej takich materiałów, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. To daje mi siłę, by dalej tworzyć dla ciebie content, który nie głaszcze po głowie, ale daje do myślenia. A teraz pytanie do Was. Czy naturalność to dziś odwaga? Czy w czasach idealnych zdjęć i medycyny estetycznej jesteśmy gotowi zaakceptować siebie? Czy styl i klasa mogą iść w parze z luzem i prawdziwością? Dajcie znać w komentarzach. Jestem bardzo ciekaw Waszych opinii. I oczywiście, jeśli doceniasz takie treści, zasubskrybuj kanał.
Zostaw łapkę w górę i kliknij dzwoneczek, to dla mnie ogromna motywacja do tworzenia kolejnych materiałów. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się naturalnie i z klasą.
Nie zapomnij zasubskrybować.